Siema.
Jest Z powrotem, czekaj, zdjęcie robiliśmy.
Co tam? No wiem, no.
Na paliwo do sejaka masz.
Nie, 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 nie. No nie dawaj mi takich drobniaków. Daj dla Menela, zrób dobry uczynek ode mnie, co? Idź, weź to. No weź, daj dla Menela. Pa. Nie dawaj mi nie dawajcie mi widzowie donate'ów IRL.
Ja kiedyś zajebiście dużo słuchałem gangu Albanii.
Teraz ciągle jesteśmy w Polsce, to z tobą dni są tak samo gorące. Dlatego chcę cię kiedyś zabrać tam ze sobą. Też masz te rytmy w sercu z brazylijską stopą. Takich jak ja i ty. Nie znają nawet K i B. I to jest piękne. Codziennie budzę się z uśmiechem.
Ło! A jak oceniacie Young Leosie?
I czeka na nas Santorini.
No i to ogólnie było jakby nasze takie życie opisane jej i właśnie nasze jako... Kurwo! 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 Jako zawodników i tak. No po prostu było nasze życie, tylko że pozmieniane imiona. No i my tam ją...
Nie, no proszę.
Nie, dobra, no.
Graj, bo ja palę też.
No i ją zwyzywaliśmy, nie? Że to tak nie było i tak dalej, coś tam. Normalnie potem w komentarzach na Facebooku.
Ale się teraz wyrzeka. Ej, nie, Menda, ale przyznaj się.
Nie wiem, tak mi dziecko powiedziało nick i powiedziałam. ID komputera znajdę.
Jak? Umie pani?
A ja mam laptopa.
Ja nie
Chciałabym was poinformować, że pracuję w pewnych służbach i niestety, ja się dowiem wszystkiego.
Ale
Stara co oszukuje, ty!
Co chcę od ciebie, a ty co chcesz ode mnie? Jak chcesz, to nie możesz wysłać. Ale nie odzywaj się, tam kurwa nic nie...
Aha. No i tak idę.
Przecież kurwa coś...
Tam kogoś czy coś.
Zrzucił mnie jakiś fiut jebany.
Dobra, to dzięki za gierkę.
No, dzięki.
Zczaj byczku taką sytuację, że mamka kiedy wbija do pokoju jebie z kunem i drze gumiora jaki to ja nie jestem, a teraz tak jej to zasmakowało, że chce krzaki sadzić. Myślisz, że taka mamka to złoto czy patola jak chuj?
Póki całą ósmy.
No co? No patola.
Dobra, wszystko gotowe.
Ty, wyjebałem chłopa, a nie, nie udało się. Kurwa.
Mój starszy brat kiedyś dał mamie spróbować. I mówiła tak. Dzwoń do szpitala, ja nie wiem, co się dzieje. <laughs> Ale jej przeszło po 20 minutach.
Czemu ona się zgodziła?
Ale na co?
No.
Nie.
Nie wiem, jabłkiem nic nie dostałem. Ty kurwo. Co ten dinozaur już? Już chcę powstrzymać jakichś dobrych chłopaków.
Pomóż mi, pomóż mi,
O kurwa! Nie! Nie, nie, nie! Nie! Nie ma tu 10, powiedzcie, że tu nie ma 10. Ja pierdolę.
Nie!
Ja pierdolę, ty. Ale mam walhacka.
No puść mnie, cwelu jebany! Kurwa, jakbym...
Kto
Mnie i zrobić ze mnie jakiegoś kurwa potwora.
<laughs> Co ma na głowie, kurwa?
To nie były dzieci, tylko kolesie mniej więcej w wieku, nie wiem, 17, może 19 lat. Ciężko opisać. To jest taki wiek, gdzie chłopcy szybko rosną, ale niestety
Jaki 19 lat? Przecież jakby kurwa chłop się starł z czteroma 19-latkami, to wiesz, brzydko mówiąc, by go zabili, kurwa.
Jak qualified było 5.
Ty kurwo! Ty kurwa cweluchu pierdolony.
Złe dziewczyny nie chcą grzecznych chłopców. Złe dziewczyny nie chcą grzecznych chłopców. Nie, nie. Ej, nie, nie. Nie, nie. Złe dziewczyny nie chcą pięknych związków. Złe dziewczyny nie chcą wiecznych związków. Nie, nie.